Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Jak widzicie, jest tutaj jakaś zadymka, nie wiem, czemu ona jest, być może w karczmie jest to wytłumaczone. Już parę zadań tutaj porobiłem, aczkolwiek nie rzuciło mi to się w oczy, więc tu jest akordowa awantura, to jest ten event, co za darmo można pomijać questy, ale czy przez to by tak było? Nie wiem, jak ktoś wie, czemu jest taka mgła tutaj, to może dać znać. No a ten evencik jest właśnie z okazji tego dnia pracy, święta pracy, także teraz przez weekend można za darmo pomijać zadania, więc w sumie git, bo oszczędza się klepsydry. I no, poza tym jeszcze jak chodzi o eventy, to co są grzyby, sedesy, pupile, kamienie, wiedźma, tam jakieś epiki, także dosyć sporo tego jest. I zaczniemy sobie od toalety, bo wczoraj sobie tutaj dobiłem siedemset pięćdziesiąt tej many tutaj. No i specjalnie zostawiłem na odcinek, żeby to spłukać i zobaczymy po prostu, czy poleci może epic. Fajnie by było, bo klejnotów, jak widzicie, mam masę. Także no fajnie byłoby coś sobie nowego na postać podmienić. I poleciała broń. Broń nawet ze slotem. Mop jest chyba na wszystkie cechy. Obrażenia tysiąc siedemset dziesięć. Dobra, co ja na to? Co ja na to? E, moja broń ma takie statystyki, tysiąc siedemset jeden. Także sobie tego na pewno nie podmieniam. Jak chodzi o Mariusza, no to Mariusz też ma dosyć git broń. Więc wydaje mi się, że po prostu wrzucę to do toalety i pójdzie to do Barbara lub Kunegundy. Także wrzucam i wychodzi na to, że dla Kunegundy porównajmy sobie. I tutaj będzie spora poprawa, także jak najbardziej to sobie mogę wrzucić. I myślę, żeby dać Kunegundzie legendarny klejnot czterysta jedenaście, więc nie jest jakiś tam turbo duży, a dla Kunegundy będzie spoko. I podmienił się na zręczność, wytrzymałość, także zgodnie z planem generalnie. Dwa razy to sobie ulepszę. No i git, Kunegunda ma nową broń. Jednego kryształu się pozbyłem. No i też jakiś epik do kibla wleciał. Rozmontować już nie mogę, bo przed chwilą sobie wszystkie itemki tutaj rozmontowałem, bo kupowałem z gabinetu magii, żeby sobie odświeżyć. Poszukałem płotki na inteligencję, ale niestety nie znalazłem. Zaraz jeszcze może spróbuję coś znaleźć. A tak ogólnie, no to patrzcie, co tutaj w karczmie mam.
To takie ekscytujące.
Jest tutaj epic, co mnie cieszy. W końcu coś fajnego mogę dostać.
I to jest tutaj właśnie ten naszyjnik. Naszyjnik akurat ja mam dosyć git. Ten ma trzynaście procent za zadanie, runkę, więc fajną. I jego sobie podmienię z tego, co widzę. Jeszcze tutaj mam taki czterysta czterdzieści sześć. A Mariusz ma dosyć dobry. Bym musiał do kibla wrzucić jutro i komuś podmienić. Mariuszowi czy tam Kunegundzie. O ile te statystyki się zmieniają, bo w sumie tego nie jestem pewny. Dobra, póki pamiętam, to sobie zaczarować muszę to i to. Dobra, git. No i może te zadanka z karczmy już bym do końca poleciał. Na szybkości coś tam poskipuję. No i właśnie z tych zadanek fajnie lecą owoce, grzyby w ogóle też fajnie lecą. Już tych grzybów dzisiaj dostałem, nie wiem, no pięć na pewno. Teraz kolejny znowu. Więc jak jest event na grzyby, kolejny, to na pewno róbcie trzy paski, jak się zastanawiacie, no bo jak widać to się zwraca w zasadzie. Jakieś rękawice poleciały. Quest to oczywiście najkrótsze, najlepiej brać. Mamy też event wiedźmy, także do kociołka można rzucać itemy. Zrobiłbym sobie tylko miejsce na szybko. cztery siedem sześć klejnot. Czy w ogóle on ma rację bytu tutaj, czy po prostu go sprzedaję? Sprzedaję, z tego co widzę. Dobra, no i teraz dwa sloty, więc będę rzadziej mógł do tego kociołka rzucać te itemy.
Spodziewałam się, że przyjdziesz.
Trochę surowców leci, co jest bardzo spoko, bo teraz mi w sumie braku-, brakuje tych surowców.
Księżyc przepięknie dziś świeci.
Jak sobie spojrzymy na twierdzę, no to brakuje troszkę drewna, żeby właśnie twierdzę na siedemnasty poziom zapuścić, bo salkę też już mam na szesnastym właśnie. No ale jak skarbiec się wbije na ten dwunasty poziom, no to myślę, że na spokojnie będę mógł sobie puścić tą twierdzę na siedemnasty. Ogólnie też, może już dopowiem, jak o twierdzy, o twierdzy zacząłem, to zacząłem sobie właśnie budować obronę, a raczej no wieżę magów, fortyfikację, gildię łuczników, a to po to, żeby zacząć kuźnię, także w kuźni teraz tutaj mogę sobie ulepszać tych żołnierzy i tak dalej. Na razie tego jeszcze nie, jeszcze nie robię, bo na jedno czy dwa ulepszenia to za dużo i tak mi teraz nie da. A byliby tylko drożsi ci żołnierze, więc to sobie zrobię po prostu później jednym rzutem więcej tych ulepszeń.
Także tak to się prezentuje, jak chodzi o twierdzę. Kolejne pięć piwek.
Spodziewałam się, że przyjdziesz.
No i dzisiaj tak, pytanie, czy jakieś lochy zrobię. Na ten moment nie wiem. Jeśli znajdę potkę na inteligencję, to można coś spróbować, o ile procenty będą sprzyjały, ale myślę, że coś tam powinno być. A jak potki nie będzie, no to może być mały problem.
Kogoś gotowego ruszyć na spotkanie.
Ale to za chwilę się wszystko wyjaśni. Ale tą potkę bym musiał znaleźć. Nawet jak nie lochy, no to żeby portal w miarę na bieżąco bić z maksymalnymi statystykami, jakie mogę mieć po prostu.
Tu jestem.
No z racji, że też jest weekend epicki, no to jak będę sobie skipował w tym gabinecie magii, to jest szansa na jakiegoś epika zawsze.
Szukasz zadań.
Największa szansa, że ten epik będzie za piętnaście grzyba, no ale też jakaś minimalna szansa jednak jest, że się trafi za samego golda.
Witaj.
Ale to oczywiście za chwilę się wszystko okaże. Już awkę kończymy, także poziomu chyba nie będzie z tego co widzę, a szkoda.
Ważną robotę.
Okej, tutaj się trafił quest dwanaście trzydzieści. cztery miliony niech będą. A jeszcze mogę ten z wehikułu odebrać w sumie. Awanturniczość, może, może wtedy by poziom wleciał. I tu też się trafił quest trzynaście minut, taki dłuższy. Liczyłem, że jeszcze jakiś krótszy się uda, no dobra. Biorę sobie to. Trzy jabłka jeszcze wleciały, także spoko. Dobra, pięć klepsydr. O, tutaj mega dużo drewna. trzy miliony, fajnie. No tak ogólnie to myślę, żebym szukał właśnie głównie tych kryształów albo surowców do twierdzy.
Jak pech to pech. Jak pech to pech.
Ale jakby największy priorytet myślę, że mają kryształy, potem drewno.
Jak pech to pech. Może następnym razem.
Okej, kryształów więcej nie wleciało.
Spójrz, co dla ciebie mam.
No i dobra, także to ogarnięte. Mogę sobie wartę zapuścić w sumie
Witaj na nocnej warcie.
na dziesięć godzin. Tutaj resecik walnę już rano. Teraz zaraz do spania idę, także nie ma co.
Wiesz, która godzina?
Dobra, w gabinecie zaraz poroluję.
Wiedziałam, że przy...
Coś mogę do wiedźmy. Mogę zęba dać. Dobra, pupile, pupile. Najpierw je nakarmię oczywiście dziewięć razy, ewencik. Już widzę, że jabłek akurat dobiłem dziesięć, także będę mógł maksymalnie wykorzystać to karmienie.
No i też udało mi się nabić ostatnio troszkę monet. Także A B W W też sobie parę razy zakręcę. W ogóle trenażer za chwilę na setny będzie. Wygląda na to, że jako pierwszy z pupili. Jak dobrze pójdzie, to w sumie już w niedzielę będzie. Tylko bym musiał trafić więcej jedzonka, ale myślę, że to jest to do zrobienia. I ostatnie pyk, dobra. A tak może... Może światłem. Dobra, jest wygrana. Ja się na chwilę wyciszyłem, bo musiałem psiknąć. Jakbym psiknął w mikrofon, to by mogło wam przypadkiem słuchawki w kosmos wystrzelić. Dobra, pupil gildyjny. Jego w ogóle może z trzy razy ulepszę. Tu i tak mam prawie maksymalny poziom. No dobra, to podbiję pod ten maksymalny poziom. Niech już będzie. Dobra, se zaatakowałem. Portal dwadzieścia jeden procent w ogóle, to jest ciekawe. Ale poziom dwadzieścia milionów expa, no wydaje mi się, że dobije. Z podziemi tutaj, zobaczmy, stan awanturniczości. dwadzieścia pięć milionów, także trzysta trzydziesty poziom siedzi. Tutaj serce na ten piętnasty poziom idzie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku prawdopodobnie. Tak mi się wydaje, bo już ten os-, ostatni odcinek był ym, dłuższy czas temu. Yy, I teraz tak. Ataki w podziemiach. To też ważna sprawa oczywiście. Już po sto szesnaście tysięcy za atak. Także też to fajnie leci. Dobra, to zrobione. No to chyba mogę przejść do tego gabinetu. Albo jeszcze tego A B W W. dwadzieścia razy mogę nawet zakręcić, także sympatycznie. Sympatyczne jest również to, że dwa razy grzyby już trafiłem na dwa kręcenia. Ok, jabłka poleciały, co jest jak najbardziej w porządeczku, bo tych jabłek jak, y, najbardziej potrzebuję w tym momencie.
No i tam trochę innych rzeczy wleciało. Sześć grzybów, więc to mnie chyba najbardziej cieszy. Dobra, ekwipunek pod walkę zakładam na pewno. No i teraz tak, teraz tak. Ten itemek sobie jeszcze wykupię, powiedzmy. Okej. Duża potka na H P, jak najbardziej sobie przyjmę. Dobra, mała na intę zawsze coś. Tu do kociołka, coś tam się zwróci tego golda. Bo tych grzybów za dużo nie mam, żeby tak sobie rolować tako, więc trochę chcę też sobie wykupić. Wiadomo, że trochę golda na tym będę tracił, ale... O, dobra. Siedzi potka. Nawet cały zestaw tutaj dostałem, jeszcze klepsydry. Patrzcie, jak lecą. No dobra, także zestaw już jest. A to sobie zostawię w razie co, do rozmontowania jutro. No bo piętnaście itemów na dzień, no to na pewno będę mógł to rozmontować. Pytanie o światło, czy jestem w stanie pokonać już tego? Pewnie jakaś minimalna szansa jest, ale może troszkę brakować. Ale próbować po prostu mogę już sobie klikać. Dobra, to jeszcze boost do statystyk. Dobra, portal zakończony, cztery trzy. No i dobra, skoro tutaj wszystko mam, zanim bym jeszcze sprawdził procenty na te, na lochy, to bym sobie polepszał troszkę itemków, bo surowców sobie troszkę nabijam ostatnio.
Do boju! Zdobądź chwałę dzięki ore...
Więc myślę, że dobrą opcją by było właśnie sobie podbicie tych itemów. To bym podbił dwa razy. Co jeszcze bym podbił? Broń może? Jakiś legendarny itemek. dwanaście koła. Głównie chcę te takie mocne itemki. Dobra, niech będzie to. I jeszcze coś bym mógł. Na przykład ten medalion. Dobra, niech będzie. Większość surowców wydałem. Więc potężne wzmocnienie, myślę. Teraz mogę portal też zaatakować gildyjny. Obrażenie zrobiłem tak mało, że nie pokazało. Ciekawe. <laughs> Ale dobra. Endpoint. Zaraz zobaczymy. Myślę, że coś powinno wejść.
czternaście procent. Dobra, spodziewałem się czegoś więcej. No to jest lipa. To jest lipa. No ale no z trzy podejścia może zrobię. Liga Superbohaterów. Jak widać, jest okres taki ciężki. Za dużo się nie dzieje.
A, jest środek nocy.
Najbardziej by mnie urządził ten epik nowy, jakbym trafił. A, jeszcze wiem, co mogę zrobić. Jeszcze mogę sobie klejnoty popodmieniać przecież. Bo parę tam tych starszych na pewno mam. Chociażby tutaj dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. No tu mam no zawsze troszkę lepsze. Więc tu jest na przykład trzysta dziewiętnaście. Skarpetę będę miał dosyć długo, więc tu bym dał trzysta trzydzieści pięć. Tutaj trzysta dziewiętnaście może niech wleci. Na pozostałym w sumie aż tak dużego znaczenia to chyba nie ma, bo i tak mały proc-, mały procent miałem na te inne lochy. Tu jakie kiepskie itemy w ogóle mają. Dobra, ty masz albo na intę. No nie, no lepiej czarny dawać. Dobra, masz trzysta piętnaście tutaj, bo itemek dosyć git. Tutaj dobry klejnot jest potrzebny dla Mariusza. Punkt życia jeszcze cztery procent, to jest w ogóle giga, giga dobry item. Tutaj też można podmienić, jak jest na wytrzymałość, to na wytrzymałość tylko lepszą. Tu jest cienki dwieście siedemdziesiąt trzy, proszę trzysta sześć. Dalej Kunegunda, tobie co możemy dać? pięćset siedem. Wydaje mi się, że Barbar ogólnie miał jakiś taki kiepski dosyć um, klejnot gdzieś, cztery osiem trzy. A nie, no tragedii nie ma w sumie. Tu mam jeden pięćset cztery i dwa dziewięć trzy jakby komuś przypasowało, ale dam tutaj ten czarny. I coś tam w razie co w zapasie. No i co, no mogę jeszcze raz to przeładować, ale na te lochy grupowe zero przecinek siedem cztery procent było. Zobaczymy ile teraz najwięcej. zero przecinek siedem cztery zamienia się na zero przecinek dziewięć trzy. Marnie, marnie. Dobra, Liga Superbohaterów.
No, mam zas- zaznaczone nawet. No, także myślę, że te trzy, no cztery podejścia, bo jedno darmowe będzie. To bym sobie zrobił. No i nie ma co szaleć, jakieś grzyby tam sobie rzeczywiście zostawię. No tutaj czterdzieści pięć milionów zostało. To podejście skipnę, trzydzieści osiem. I te dwa sobie zobaczmy jeszcze. No, zapowiadało się dobrze. I chyba tyle mogę powiedzieć. trzydzieści sześć milionów, czyli podobnie. I podejście ostatnie. No na razie to wygląda kiepsko. On mi cały czas skryty wali. Teraz jakbym przeżył. Kurde, teraz skryta dostałem. Dobra, dodatkowe podejście specjalnie dla ciebie, człowieku tysiąca ciosów. Proszę aż tyle mi ciosów nie zadawać, tylko dać się pokonać. W ogóle fajne grafiki są tych lochów, zwłaszcza tutaj to tło mi się podoba. Stół, pewno, pełno takich różnych itemków. Jakby się przyjrzeć, pewnie by można znaleźć jakieś nawiązania różne. No dobra, to wychodzi na to, że dzisiaj bez rożku żadnego. Tak zwany bieda odcinek. Ja sobie tyle metalu władowałem w siebie, tyle kryształu. A tu nic nie dało. Lipa. Więc wydaje mi się, że największa szansa, że coś tam więcej pokonam, to będzie w przyszłym tygodniu, bo tam będą leciały e, epiki z karczmy, więc to będzie przez weekend sześć epików łącznie. Także no tam największa szansa, że coś faktycznie sobie wymienię i to mi coś pomoże. Ale te niektóre itemki to koniecznie będę musiał powymieniać. No, także no może więcej będzie się działo e, w przyszły weekend. A w tym tygodniu może jeszcze jakoś film, nie z E U jeden, tylko z czegoś innego będzie. No, ale w tym odcinku na tyle, także dzięki za oglądanie. Na razie, siemano.